Właśnie dziś. Joshin Kokyu Ho. Joshin Kokyu Ho to medytacja czystego umysłu i serca poprzez wdech i wydech dla doskonałej harmonii z wszechświatem. Nasz umysł jest nieskończony jak wszechświat. Wszechświat nie zatrzymuje się w jednym punkcie. Jest nieskończenie otwarty. Podczas tej medytacji pozwól urzeczywistnić jedność swojego umysłu, ciała, ducha z nieskończonym wszechświatem. Zajmij wygodną pozycję. Pamiętaj o swojej wygodzie i prostym kręgosłupie. Złóż dłonie w gaszo. Zamknij oczy i zaczniemy od kilku świadomych wdechów przez nos i wydechów przez usta. Z wdechem poczuj, jak zapraszasz energię, zapraszasz każdy oddech do Twojego brzucha, do hara, do miejsca mocy. Wdech, przytrzymaj i wydech ustami. Wdech, przytrzymaj i pełen wydech do końca. Wdech, przytrzymaj i wydech. Powtórz teraz w swoim tempie. I wróć do naturalnego oddechu przez nos. Wdech nosem i wydech nosem. Niech oddech będzie kotwicą w trakcie tej medytacji. Świadomie zapraszaj każdy wdech i wydech. Skup teraz swoją uwagę na miejscu, w którym spotykają się Twoje dłonie.
Poproś o Reiki. Możesz wyobrazić sobie światło, które wpada przez czubek Twojej głowy, wypełniając całe Twoje ciało, docierając do dłoni. Pobądź w czuciu energii. Cokolwiek czujesz, obserwuj, nie angażuj się. Wdech i wydech. Pomyśl o intencji, jaką masz na tą sesję. I poproś, aby Reiki płynęło i wzmacniało Twoją intencję i Twoją energię dla Twojego najwyższego dobra. Możesz odłożyć teraz dłonie na kolana lub położyć jedną rękę na hara pod pępkiem na brzuchu. I wyobraź sobie, że z wdechem zapraszasz światło, które przechodzi przez Twój nos, klatkę piersiową, dociera do brzucha. Poczuj, jak to światło na wstrzymaniu zwiększa swoją moc. A z wydechem pozwól, aby to światło wypełniło Twoją energię od środka i na zewnątrz. Z wdechem zapraszasz energię, zwiększasz swoją moc, a z wydechem wypełniasz się tą energią od środka na zewnątrz. Wypełniasz nią każdą komórkę w swoim ciele, rozświetlając aurę.
Jeśli Twoje myśli zaczynają gdzieś krążyć, wracaj do oddechu. Ze świadomością, z wdechem łącz się ze swoim źródłem mocy, wyobrażając sobie światło, które przechodzi przez nos, klatkę piersiową, dociera do brzucha, a z wydechem poczuj, jak wypełnia to światło każdą komórkę w Twoim ciele i rozświetla Twoją aurę, Twoją energię. Tak jasno, tak mocno, jak tylko jesteś to w stanie sobie wyobrazić.
Z wdechem zapraszasz energię, zwiększasz swoją moc energii siły życiowej, a z wydechem wypełniasz się tą energią od środka i na zewnątrz. Poczuj to rozświetlenie mocno poza Twoim ciałem fizycznym. Możesz wyobrazić sobie, że to światło wypełnia całą przestrzeń, w której teraz jesteś. Możesz też wyobrazić sobie, że wychodzi poza tą przestrzeń i dociera tak daleko, jak jesteś to w stanie sobie wyobrazić.
Powoli zaczniemy wracać do świadomości oddechu, naturalnie przez nos, wdech nosem, wydech nosem, bez skupiania się już na połączeniu z energią mocy i rozświetlaniu się z wszechświatem. Pobądź chwilę w tym uczuciu, które teraz czujesz. Złóż dłonie w gaszo i podziękuj Reiki, podziękuj sobie. Możesz odłożyć dłonie, skupić uwagę na oczach i powoli otwierać je. Poruszaj ciałem, wracaj do obecności w ciele fizycznym i pamiętaj, właśnie dziś nie złość się, nie martw się, okazuj wdzięczność, angażuj się w to, co robisz. Bądź dobry dla wszystkich istot.